Guma wziął randoma, chcę tylko powiedzieć. Guma się wyrandomizował w D D D Tito.
Ciekawe. Szanse na to na pewno nie są jakieś duże.
<laughs> No, jeden na siedemdziesiąt, tak? Około. Można się randomem, można wyrandomować sobie Mii Fightera?
Nie, chyba nie.
Hmm.
O, był za nisko.
Guma za nisko. <laughs> Szybki pressure stock dla...
Peak Smash Performance, zgadzam się, Wilczek. Może się, może się wam nie podobać to te piękne ciało D D D, ale
Is the king.
mi się światy sko skolidowały. Ta mapa trzęsie się. Jezus, będą musieli, będą musieli fundamenty wymienić.
Od każdego ich ruchu. <laughs> No i bardzo dobrze, może przebuduję ten stage, będzie ciekawszy jakiś.
<laughs> O, wchodzi jab.
<laughs>
Guma zaczyna powoli odrabiać, ale to duży S D nadal sprawia, że ma bardzo dużo.
Ten biedny stage faktycznie się kręci, trzęsie przy każdej animacji.
Yy... Uuu, ale nisko podkręcony ten Gordo i back airem ściąga stoka. Joshi trzy stoki do jednego, ale dash attack Gumy odpowiada natychmiast.
Facepalmem.
No tak trochę zarywa. No Guma robi jakieś komba.
No, sporo procent szybko zebrał.
W ogóle Guma wszystkimi postaciami, jakimi grał dzisiaj, próbował komba robić. To jest coś, co można zauważyć i docenić. I Down B.
No.
Joshi jest chyba już mistrzem tego Down B.
A, znać matchupy.
<laughs> On umie ten armor bardzo dobrze wykorzystać.
No.
Ale tutaj trochę źle readnął. Guma się przedostał.
No. Ciekawe, jak mu tam będzie szło, jak on offline wrócił, bo na online no to online to ostatnio dobrze się bawi tym pingwinem.
No. O Boże. I wyczekał!
Spacing wyspace'ował.
Nie śpieszy się, spokojnie wycelować w e, Get Up Attack With.
<laughs>
Okej, już wiem, co się stało w meczu Wybryś versus Voltix. Wybryś grał Terrym całą grę.
Nie tam. Win to win.
I tutaj się zmieniły postać dla Gumy.
Walki dzisiaj.
Guma już ma drugi raz Belmonta. Faktem, że wcześniej był Simon, ale teraz jest Richter.
Dzisiaj, no. Ne, whatever.
Efektywnie ta sama postać.
Znaczy, no wiadomo, jak każde echo ma jakieś tam swoje różnice, ale...
Wow, jego woda święcona nie robi ognia. <laughs> Tylko aurę. To, co, to, co ten ee, Lucario tworzy. Więc czerwony Pikmin już od tego umrze. O! Odbił wodę prosto yy, z powrotem w gumę.
Mm. O. Ale widziałem, że Whip odbija Gordo, więc to jest w sumie nie najgorsza opcja. Whipem można zestrzeliwać rzeczy ze sporej odległości.
No tak. No, daleki. Yy, jeszcze lepiej, ten krzyż też będzie odbijać Gorda.
Który? Side B?
Mhm.
O, o właśnie, widzisz?
<laughs> Ale F-tilt też robi swoje.
Stoi sobie...
Wow!
O, jejku, to wyglądało niebezpiecznie. <laughs>
Stay safe.
F-tilt, F-tilt. If it works, it works.
A F-tilt Belmonta jest bardzo dobry. Jedyną wadą te, tego F-tilta jest to, że nie można go anglować. Wygląda jak cios, jak tilt, który by można było e, trochę przechylić w dół albo do góry, ale nie. E, tylko prosto można robić. Wydaje mi się, że to też jest referencja do Castlevanii, bo nie wiem.
Mhm.
Ta postać jest w ogóle taka clunky.
No, ona jest taka clunky by design. O, myślałem, że będą downairy, ladder downairowe.
Bo na przykład Feira, o, jako jedyny on ma Feira i Bakeira, którego da się anglować. A Tilta już nie.
Hmm.
Więc no. Dziwny przypadek, ale gdyby się dało, to to byłby chyba najlepszy F-tilt w grze.
No, J J tam ostatnio intensywnie przechodzi wszystkie klasyczne Castlevania, powinien mieć ograny matchup.
No, zaczyna odbijać procenty.
A, prawie.
O, iframe'y! Guma idealnie wytajmował tego rola. Może częściowo losowo, a może częściowo celowo, ale udało mi się.
Jak widzimy, Joshi nie ma zbyt dużo problemów z przedostaniem się przez ledge trap e, Gumy. Widać, że trochę wie mniej więcej, co robić, ale nie jest jednak mistrzem tego. Bo jak wiemy, ledge trapowanie Belmontów jest słynne w grze. No ale F-tilt znowu ściąga stocka. Jeśli działa, to czemu nie powtórzyć tego?
Aha, to może zaboleć Belmonta.
O, Gordo, zejdgeardy i już. Tak. Jego wystarczy leci. Ale Joshi?
E, jakiś air dodge?
O, nie tekło mu się, albo przynajmniej nie w sposób, jaki chciał.
I guess.
I trochę antyklimatyczny sposób kończy się gra.
No cóż, bywa i tak.
To jest best of three. Więc
Wow, faktycznie. To jest jeszcze best of three runda.
obaj gracze muszą uważać.
Voltix już czeka. Voltix do best of five czeka. Doktor Mario.
No tutaj już może mieć Guma ciężej. Faktem, że może cape'em odbić Gordo i zadać dużo więcej damage'a niż normalnie odbite. Albo właśnie te e, pelety, te pigułki. One też będą odbijać Gorda. Jak widzieliśmy w pierwszej interakcji tej gry. A poza tym no to jest taki wolniejszy Mario, więc też ma komba, też ma potworne ciosy, też ma bardzo dobrą frame datę.
Jakie jest, jaka jest w ogóle, jakie są w ogóle plusy grania Dokiem zamiast zwykłym Mario?
No jest z Ganonem. I ma ten cios.
Okej.
Zamiast Flooda. E, Ten cios ma down throw into down B właśnie setup, który zabija bardzo wcześnie. On generalnie bardzo wcześnie zabija, ma bardzo duży knockback i damage na ciosach, ale jest wolniejszy.
Może tak samo jak Mario robić podwójny aerial na shield? W sensie wyskoczyć out of shield z aerialem i wylądować z aerialem?
E, tak, tak. Tak, bo jest raczej floaty postacią. Większość floaty postaci tak może.
Ale u Mario to jest zwłaszcza dobre, bo <laughs> aerialem ma bastion do shielda.
Tak. Nie, nie, nie zdążysz go się grabnąć pomiędzy ciosami. No i Joshi ma trochę problem z odrobieniem tego pierwszego stocku. W końcu jakiś advantage stage dla niego. O, to już, to już nie powinien wrócić.
Mm.
Ale zachował skok.
A jednak.
Jeszcze down B mu pomogło. Ale właśnie doktor Mario ma jedno z najgorszych recovery w całej grze.
Down, Down B wraca lepiej niż up B, bo on wrócił z down B.
Znaczy, no, zawsze jakieś narzędzie. E, chcesz je użyć, zanim użyjesz up B, bo po up B nic nie możesz zrobić, a po down B jeszcze można coś popróbować. I take the Gordo, ale już go zabiło.
Okej.
Analogicznie jak e, w dwa D Fighterach możesz take the throw, to w ledge trapowaniu na D D D czasami opłaca się take the Gordo.
<laughs>
Ale down smash tutaj tylnym hitem zabija Joshiego. Robi się już ciężej, coraz ciężej dla niego do e, odegrania. Guma tak floatuje z tymi ciosami. Pojedyncze hity, bez za bardzo combo, ale działa.
No ojejku, tu się zadziało sporo.
Wow, odbił Gordo.
No, odbija do Gordo i naciska cały czas.
Up airem. I to up airem. Ten fair. Jakiś słaby hit, bo normalnie to jest bardzo silny cios. I da F-smash trafia gdzie nie powinien, ale...
Oj, łapę. <laughs> If it works, it works.
O, nie temu wpisałem punkt. Temu. I dwa jeden Guma.